Możecie zaczynać.
Nie, bo oni zaczynają, bo my im odpowiadamy.
Filipkiem.
A.
O, zróbcie hałas odważnie, odważnie! A ja jeszcze tylko powiem, że na konsolecie dzisiaj Johnny z Arizony. Zróbcie dla niego hałas! Lecimy! Dobra!
Ze mną łysy pijak, czarny Polak. Te dwie dziwki są tu za 5 koła. Ej! Dobra, sprawdza. Nie wiem, jaka z ciebie jest z fejmu. Gwiazda, zwykła pizda. Dostałbyś od ciosa. Darek Lew cię wypromował proste. Widzę Kora i wyruchałbym mu siostrę. Żartowałem, bo jest w kurwę brzydka. Jadę tutaj, to jest zwykła dziwka. Mam nadzieję, że nie masz siostry. No bo delikatnie będzie przypał, stary. Ej!
Teraz wchodzę ja. 100 nagród Ferrara MK. Lecę sobie tutaj, Filipek Korowi nasrał do buta.
Yo.
Może i wygrałeś w WBW, ale na bungee nie masz kurwa żadnych szans tu. Ej!
Niebieskie, ty w domu dostajesz mandat, sprawdźcie, przyszedł tutaj syn komendanta. O!
Mój stary to policjant, ty jebany ćwoku, ale przynajmniej z siebie nie robi idioty na TikToku. I to jest tak, popatrz, jadę jak po mordzie. Darolew był w strachu, a ty byłeś w Ginoldzie.